Troszkę to zmienia grę. No tam akurat próba podejścia, jeszcze defensywny smoke od Glaive'a. Jeszcze czeka na rotację kolejnego zawodnika, tam próba przebicia, ale to było jednak wyraźnie spóźnione, więc już jest eliminacja, już jest zajęty bombsite. No i ence ma spore kłopoty, Palak u Kylara, ale nie widzimy defa, nie widzimy defa po stronie defensywnej. No i ja nie wiem, jaka to będzie decyzja, czy to nie będzie jednak odpuszczenie, bo zobaczmy, trochę to trwa, czy może tylko sprawdzenie. Ale faktycznie tych sekund może być później za mało, jeżeli nie będzie szybszego podejścia, a terrorysta już się czai, żeby to nawet domykać. Więc Kalasz akurat ma pozycję i dobry timing, żeby to wykonać. No mam, mam duże wątpliwości, gdy widzę, czym dysponujemy, ale może będziemy fragować. Kylar już z eliminacją, ale teraz Kalasz wchodzi na plecy. My wyglądamy nieźle w tej walce bombsite. O, tam przy pace jest ten jeden zawodnik, to jest Goofy, ale jednak samo domknięcie od pleców było wystarczającym elementem, żeby kończyć tę rundę. Jeżeli chodzi o zawodników z tego regionu. My jednak decydujemy się na forsa. Dwa skauty, no nada się to zrozumiałe. No tam Glaive może mieć delikatne kłopoty, Goofy z eliminacją. Glaive akurat to bardzo to przeczytał, ale tam w Polaka wchodzi jeden z zawodników. No trzeba, trzeba na to uważać. Tych H P nie ma zbyt wiele, ale to na razie i tak wygląda bardzo dobrze. Smet zostaje na pozycji, no ciężko stąd się ewakuować aktualnie. Ten smok dorzucony, ale tam nie wiem, czy nie ma minimalnej luki. Zresztą zawodnicy ence jakby spodziewali się podejścia w tym miejscu, tylko że okej, Goofy fraguje, ale my mamy otwarty bombsite B. Ale terroryści, już podłożona bomba, będą czekać na to, co się dzieje przed bombsite'em. A tam już zgrupowanie czterech zawodników ence. No to ciekawie odbijanie, no trzy skauty. Jakby mi ktoś trollował grę na Faceicie, naprawdę. Ale oczywiście, to jest jeszcze tutaj zrozumiałe. Pamiętajmy, jeden z zawodników ma, podejrzewam, pistolet w dłoniach cały czas. Próbujemy wychodzić, ale o, brakuje jakichś granatów, brakuje jakiejś asekuracji. S D Y jednak trafia. Kalasz bombsite, S D Y ze skanem. No i teraz, czy będzie czas? Wydaje się, że tak, że będzie czas, że będzie punkt dla zawodników ence.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem matheo i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Dodatkowo codziennie możesz odbierać darmowy bonus, a skiny ze strony wypłacane są natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem matheo, link w opisie.
Może jeszcze gdzieś wychylać. Teraz jednak, no właśnie, wychylenie, ale w dobrym momencie. Kalasz był bezbronny, otwarta pozycja. No, powinien lepiej się ustawić w tej sytuacji rywal, ale to nie jest problem zawodników ence. Problem ma delikatny Kylar i oberwie po głowie. O, pojawia się Glaive, ale jest spóźniony z tą asekuracją, więc rywale już odskoczyli.
Ale cały czas, minuta do końca, cały czas spokój. Ale jednak chyba jest ten pomysł, by przejmować bombsite B w wykonaniu terrorystów. No flash dorzucony, tylko że ten flash nie zadziałał, ale i tak Glaive może mieć kłopoty. Jedna eliminacja. Ale już momentalnie tam pojawia się Goofy. On czeka, obawia się rotacji terrorystów, obawia się też próby przejęcia tej broni, która jest na dole. Ale uwaga, o nie, to nie wygląda dobrze, Goofy nie był na to przygotowany, jest jednak na pozycji S D Y i on znów bohaterem ence. Tutaj jest Glaive, ma jednak do asekuracji jednego zawodnika. Goofy, pamiętajmy, ma mało H P i to może być problem. Goofy teraz full control. Mam wrażenie, że tu będzie gra full control. No tylko z P M-em, tu jeszcze może być delikatny kłopot. No i teraz jest info, że niko, nie ma nikogo na długiej. Goofy. Kiedy, kiedy teraz musiał już fragować, jest eliminacja, delikatne kłopoty, kolejny frag od niego. E, to też wprowadza zamieszanie. My podchodzimy, ale trzeba będzie za chwilę uważać na plecy. Teraz e, Fate, wychylenie, jeszcze złapany ten, który chciał przeskoczyć, paka jednak przerzucona, domknięcie od pleców, Kalasz trafia dwukrotnie, ale S D Y na bombsite, wjazd na rywala. On mógłby tak naprawdę defować, ale on chce złapać przeciwnika, to nie była dobra decyzja, bo jednak Kałasz, no jest ten flash, wyjście na mida. No ale tutaj, no powiedzmy, że nikogo nie ma, przynajmniej jako cel, ale proszę, Goofy, jaki strzał. O, teraz S D Y robi się naprawdę ciekawie, te uspy działają. O, tam już rywal z dużym respektem, bomba będzie podłożona, Smet będzie miał pozycję, która zaskoczy. Więc wydaje się, że no, z trudnościami, ale będą w stanie to ogarnąć, chociaż teraz poczekajmy, bo S D Y, on akurat ma Galila, on w końcówkach był do tej pory dosyć mocny, S D Y po raz kolejny. Świetny strzał od niego i Heights, A W P w bombsite, na długiej ustawiony drugi z zawodników. No to jest ciekawa, ciekawa runda bardzo. Jest bait, wysłany jeden zawodnik w kosmos, żeby odwrócić uwagę, ale za chwilę tam snajper będzie działał, podi trafia, no i teraz Smet zostaje sam, jeden na trzech, bombę trzeba defować, ale Smet chyba już wie, że po prostu on tego nie może ugrać, nie jest tak podłożoną bombą, no i proszę, proszę, czekamy tylko na rozbrojenie bomby i ten M V P rundy, podi! No ale też widać kombinacyjnie, tam będzie przebijał smoka za chwilę rywal, ale uwaga! No tam oślepiony wydawał się, był terrorysta. Może to taki błąd, może to nie do końca pokazywała nam to animacja, ale właśnie to wyjście od C T rewelacyjne, poskładanie S D Y Goofy. No te reakcje spóźnione, nie wychodzimy z inicjatywą wtedy, kiedy, kiedy trzeba. No jeszcze te granaty od Kylara. No nieprzyjemny dla rywala to na pewno, ale one nic nie zmieniają w ostatecznym rozrachunku. To jest czterech na dwóch, to jest zajęty bombsite, nie lepsze pozycje, a Kylar jeszcze może mieć kłopoty. Proszę, podi. Do asekuracji. Def jest u Kylara, dlatego na niego warto zwrócić uwagę w tej sytuacji, bo na razie rozpoczynamy to odbijanie bardzo spokojnie. Hyde wcelowany, no też wykorzystuje smoka, tam już niewiele brakowało, nie było eliminacji, ale z bombsite'u reaguje kolejny zawodnik D M S, więc y, wydaje się, że sytuacja jest pod kontrolą. Podi jeszcze próbował, tam chowa głowę jeden z terrorystów. Głowa w piach, chociaż tam miałem wrażenie, że raczej beton.
No i chyba jednak beton, bo terroryści już przejmują środek, zmiana tempa. No i zagrywka, której do tej pory nie mieliśmy, split do bombsite'u B, tam jesteśmy ustawieni dwójkowo. Przydałby się jakieś wsparcie, rozbija smoka jeden z zawodników, to był Glaive, ale tam brakuje eliminacja, kylar odnaleziony, ale kylar jednak daje radę, kylar nadal walczy, kylar jest mocny na tej pozycji, a tu jest jeszcze jeden zawodnik, ale S D Y stąd nie będzie miał ucieczki, ale on się nigdzie nie wybiera, on trafia rywala, jeszcze teraz może odskoczyć, więc rewelacyjnie zagrał kylar, rewelacyjnie zagrał S D Y. I to jest trzech na jednego, zostaje tylko Hyde, ale... A Kalasz już na lurku, jeszcze Polak dorzucony, więc rezygnuje z tego podejścia. Tam podi, no ma niezłą pozycję, musi fragować podi, brawa, jest eliminacja. Więc już jeden na ziemi, jeszcze Glaive szuka sobie miejsca, tamte smoki dają mu trochę przestrzeni, dają mu możliwości. No i z tego teraz korzysta prowadzący ence. O podi teraz defensywnie, z asekuracją. Glaive blisko, potrzebny dobry granat błyskowy i faktycznie taki się pojawił. Goofy, dwa fragi od niego, zostaje tylko Smet. Nie, przepraszam, jeszcze Kalasz, ale on jest daleko. On cały czas urodzony na lurku. Ale to jest już pozycja, gdzie jest po prostu za daleko. To będzie punkt dla zespołu ence. Świetna defensywa. Podi zagrał też dobrze, fajnie zajął pozycję. Goofy dostał też flesza. O tym razem D M S. W tym ataku, z tym zajmowaniem pozycji nie było jakoś rewelacyjnie. No ten nade, no, mógł być bardzo dobry. Na poczęci przynajmniej rywale, a i teraz podi trafia. Rozkręcił się, rozkręcił się także Glaive. Już ten atak skasowany, nic nie udało się zająć i nie wiem, czy cokolwiek uda się zająć zawodnikom D M S. Później raczej zgranie i taka komunikacja, co robimy. Podi na pozycji. O, pff, Kałasz, no takie wychylenie pod Podiego, no to Podi musiał trafić. No i podi statystyki poprawił, sześć na siedem, trzeba jednak poprawić pastę. O, jest eliminacja od S D Y-a. No, zakończył ten, który akurat grał bardzo dobrze w tym spotkaniu. Bo Kałasz ma smoka do dyspozycji. No, czekamy na planta. Czeka też terrorysta, który jest ustawiony przy screamie. No! Goofy już z eliminacją. Ale cały czas ukryty, schowany Smet. No, to jest taka pozycja, gdzie po tym czasie zaczynam się nieco obawiać, bo on tu będzie mógł coś zrobić. Chociaż jest tej pozycji, jak tu odbijają od shorta, to przepraszam bardzo, ale ta pozycja no nie ma większego znaczenia. Tyle tylko, że będzie blisko. No my, mam wrażenie, troszkę zbyt defensywnie, zero kontroli, to podejście od shorta bardzo łatwe. Zostaje tylko kylar. Czy ta paka jest na widoku? No, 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 kylar próbuje blisko, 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 ale te strzały niecelne, za chwilę będzie brakowało amunicji. Jeszcze Smet fraguje i to jest defowanie bez defa w tej sytuacji. Goofy obserwuje, Goofy czeka, tam faktycznie jest skrót rywala.
Kalasz. No, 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 timingi, timingi, pozycje niesprawdzone, wygląda to fatalnie niestety dla naszych. Akurat ustawili się tutaj antyterroryści, do tego jeszcze zaczęli skracać. No i jest pięciu na trzech, przewaga D M S. No, zaatakowaliśmy, no to nawet na razie jeszcze nie był atak. To było podejście Glaive'a oraz S D Y, nic z tego nie wyszło. Hyde trafia, podi z odpowiedzią bardzo szybką, ale Smet od razu dorzucony palak i jest jeszcze smoke, który to odcina, no ale nie do końca drogę do bombsite'u. Smet też czeka na flash, on za niego będzie wyjeżdżał i jest eliminacja, tam był ten błyskowy od kolegi z drużyny, ostatecznie tracą tylko jednego zawodnika. Bombsite dwóch graczy, Kalasz ustawiony bardzo blisko, schowany, a tam też ten granat dymny, te skany nie najlepsze, my jednak jeszcze nie przyspieszamy. Ale teraz jest ten ruch, tylko że brakuje celnych strzałów, przynajmniej od zawodników, więc teraz S D Y trafił. To jest zawodnik w bombsite, jest też jednak reakcja, rotacja, Glaive także szaleje, ale tam też zabraknie, mam wrażenie, amunicji w końcówce. A tu proszę, no właśnie, Hyde nie chce czekać, wychodzi do przodu po informację, to akurat no jest dobra decyzja, to się może podobać, dzięki temu już momentalnie jeden z zawodników zaczyna rotować, ta pozycja, no jednak była problemem, bo też zareagowali kilku zawodnicy C T. Tam od razu nie było takiego czajenia się, tam od razu było wychylenie i od bombsite'u B, i jeszcze jako ten rotujący zawodnik, zostaje tylko podi, jeden na czterech, dwadzieścia dwie sekundy. Podi, no powiem tak, no mam pewne wątpliwości, czy da sobie radę. O, no z jednym rywalem na pewno. dziesięć sekund, trzeba tę broń zachować, tyle może zrobić podi. No ale jest dojazd od każdej strony, no tutaj nie było ucieczki, musiał zginąć, taka prawda. No, powrót coraz trudniejszy, straciliśmy już jednego zawodnika, Glaive odpowiada, ale też Glaive, no tam akurat oberwał po głowie, więc czternaście H P u niego, nie najlepiej to wygląda. No, potrzebujemy bohatera. Ale na razie tego bohatera nie będzie, nie w osobie Podiego, bo on już na ziemi. Snajper zadziałał, Goofy jednak pilnuje skrótu. No tam jest jeszcze jeden zawodnik, czy Goofy się tego spodziewa? Ale tutaj kylar, jakim cudem? Czemu kylar nie fragował? Gdzie? Gdzie jest ta eliminacja? Ja się pytam. No będzie ten frag, ale jaki wymęczony, jaki wymuszony. Jak tu nie było reakcji szybszej od Kylara? Może patrzył na radar i proszę, jak się to wszystko odwraca. Trzech na jednego przewaga ence, ale uwaga, bo Hyde działa, ale wiemy, wiemy gdzie jest ten ostatni zawodnik, wiemy gdzie jest snajper. Tak jak wbiegnie z tymi pistoletami, czternaście i siedem H P, ale czyżby jednak wolał zachować A W P? Może nie ma informacji o H P. Bo tu naprawdę dwa celne strzały jest wygrana runda. Nie wie o tym Hyde, nie wie najwyraźniej o tym Hyde. Myślę, żeby próbował. W przypadku. A tu proszę, kylar. Uff, trafił świetnie. Pomimo tego, że był przecież w tej sytuacji oślepiony. Nic nie widział, no ale Fate próbuje odpowiedzieć, zakręcił kierownicą, wykorzystuje ten fakt Goofy, więc jest przewaga niewielka, ale jednak. Likwidowany do tej pory był tylko Glaive.
Ale to uwaga, bo jest wzmocnienie, ale te timingi mogą być decydujące. Dorzucony błyskowy, ile, ile z tego wyciągnie rywal? Dwa fragi, Podi jeszcze odpowiada. Ale tu cały czas jest ten jeden zawodnik, to wychylenie było najlepszym pomysłem. Brawo dla Podiego, dobrze dorzucony odłamkowy. Miał w tym wszystkim trochę szczęścia, ale dzięki temu jest przewaga dwóch na jednego. Z korzyścią dla ence, Kałasz biegnie, Kałasz chce domykać od pleców, ale jeszcze ence, mam wrażenie, może na to czekać. Mogą być zawodnicy ence przygotowani. No i za chwilę sprawdzimy. To ciekawe, on z kosą, no teraz już karabin w dłoni i jednak eliminacja, ale po tym trafieniu od razu odpuszcza. Ale to wszystko może się sprowadzić do takiej jednej decyzji, jednego wychylenia, jednego sprawdzenia pozycji. Obserwujemy Kałasza, obserwujemy też oczywiście Goofiego, ten w bombsite, czy on się będzie spodziewał tego kierunku. Goofy już od shorta, ale nie widział, nie widział rywala. Rywal na razie nie widział też jego, ale uwaga, teraz będzie blisko! I niestety, ale Kałasz, no to akurat musiał fraga zdobyć, nie mógł błędu popełnić. No było blisko oczywiście, ale G G, tak się kończy to spotkanie, trzynaście do siedmiu dla drużyny D M S. ence przegrywa pierwsze starcie, pierwszą mapę, oficjalną mapę w tym nowym składzie, już z Podim, już z S D Y-em.